To jest mikroskop japońskiej firmy JEOL 1400. I teraz będziemy wkładać holder tutaj w miejsce do tego przeznaczonego. Proszę spojrzeć. Goniometr. I musimy teraz włożyć, proszę, tu są nasze siateczki. I wkładamy równo holder. Tu mamy taki dzędzelek i musimy nim trafić tutaj do miejsca. Następnie musimy poczekać, aż zassa i włączyć pompę rotacyjną. Następnie włączy się pompa dyfuzyjna. O. Proszę.